Damian Kordas, dwadzieścia siedem lat, zmaga się z nieuleczalną chorobą. W najnowszym wywiadzie opowiedział o swoim życiu i pogodzeniu się z losem. Damian Kordas swoją przygodę z show biznesem zaczął od MasterChefa, gdzie zajął pierwsze miejsce. Potem zaczął pojawiać się w licznych programach jako gość. Świetnie radzi sobie także w sieci. Po drodze wziął udział w Agencie, gdzie znów pokonał wszystkich. Ostatnio znów okazał się najlepszy, wygrywając ostatnią edycję Tańca z Gwiazdami. W finale zostawił w tyle nawet Barbarę Kurdej-Szatan, którą wyraźnie to zszokowało. Dzięki temu na nowo zainteresowały się nim plotkarskie media. W rozmowie z Party Kordas opowiedział między innymi o swoim życiu z chorobą. Celebryta od dzieciństwa zmaga się z cukrzycą, co jednak nie przeszkodziło mu w zrobieniu kariery i spełnianiu marzeń. Jestem przykładem, że ta choroba to nie wyrok. Można z nią żyć i nawet ją polubić. Dzięki niej podjąłem się misji, swoją popularność chciałbym wykorzystać do krzewienia wiedzy na temat tej choroby. Jestem gościem na obozach dla diabetyków, spotykam się z dziećmi, które też zmagają się z cukrzycą i jestem otwarty na kolejne działania, wyznał Party Kordas.